Czy pamiętasz swoją pierwszą astrofotografię?
Pierwsze zdjęcie, jakie zrobiłem, to było w tej astrobazie. To było po prostu zdjęcie zrobione telefonem przyłożonym do teleskopu Dobsona. Był to układ podwójny Albiero i wyszło ładnie. Wstawiłem sobie to do Facebooka. No i gdzieś tam cały czas mi to wyskakuje jako takie wspomnienie tej pierwszej astrofotografii.
Mam na imię Laura i kiedy otworzyli astrobazę w Kruszwicy, miałam pół roku, a teraz cieszę się, że mogę tutaj być. Swoją pierwszą astrofotografię zrobiłam dokładnie dziesięć dni temu, piątego listopada. Za pomocą urządzenia Seestar. Ale miałam wrażenie, że to urządzenie wykonało za mnie całą robotę. Dlatego postanowiłam porozmawiać z kimś, kto astrofotografią zajmuje się o wiele dłużej niż ja. Jak się zaczęła w ogóle przygoda z astronomią?
E, zaczęła się od wycieczki do radioobserwatorium w Piwnicach. E, pojechałem z moją klasą na tą wycieczkę e, i po prostu się zakochałem w tym miejscu i stwierdziłem, że od nowego roku pójdę na... zapiszę się na koło astronomiczne tutaj w Astrobazie Kruszwicy, no i to był początek po prostu.
Czy możesz pokrótce opowiedzieć, co się wydarzyło pomiędzy twoim pierwszym zdjęciem a tymi, bo wiem, że to są twoje najnowsze.
Jest to głównie różnica sprzętu. Moje pierwsze zdjęcia robiłem lustrzanką cyfrową. Miałem do tego kitowy obiektyw i gdzieś tam w czasie po prostu wymieniałem obiektywy. Zdjęcia robiłem głównie obiektywem Samyang sto trzydzieści pięć milimetrów. Fajny obiektyw, często stosowany w astrofotografii, jak można zobaczyć tutaj.
A możesz mi więcej opowiedzieć o tym sprzęcie? Pamiętaj, że jestem nowicjuszką w astrofotografii.
Bardzo chętnie. Jest ten profesjonalny zestaw astrofotograficzny. Najważniejszą rzeczą w tym zestawie jest montaż e, astrofotograficzny. E, on pozwala podążać e, teleskopowi za, za obiektami na niebie, bo e, mamy pozorny ruch nieba e, i on kompensuje ten ruch. Kolejną rzeczą jest teleskop. To jest akurat trzysoczewkowy refraktor. Następnie mamy kamerę. Jest to również bardzo ważny element. On pozwala zbierać światło na swoją matrycę, co widzimy w postaci pięknych zdjęć. Ta kamera jest akurat czarno-biała, więc jeśli chcemy zrobić kolorowe zdjęcie, potrzebujemy różnych filtrów. Tutaj akurat mam siedem filtrów. Pozostałe elementy to jest komputer sterujący. Pozwala to na całkowitą automatyzację procesu. Mogę ustawić teleskop i iść spać. Rano tylko zbieram zdjęcia do, do obróbki. E, mamy również elektroniczny fokuser, który pozwala utrzymać ostre zdjęcia całą noc, nie zważając na zmiany temperatury. Mamy osobną lunetę, to jest tak zwany guider. On pozwala sprawdzić, czy teleskop dobrze podąża za, za danym obiektem. Jeśli coś jest nie tak, to kamera wysyła impuls do komputera, a komputer do montażu. I na tej podstawie możemy robić piękne zdjęcia.
Czyli mam rozumieć, że takie piękne kolory uzyskujesz dzięki tym filtrom?
Tak.
Czy robiąc zdjęcia kierujesz się tylko względami artystycznymi?
I tak i nie. E, astrofotografia jest to tak naprawdę sztuka dla sztuki, ale oczywiście czytam o obiektach, które fotografuję, czy to w trakcie obróbki, czy po obróbce, bo naprawdę wszystkie się różnią od siebie, ale również robiłem zdjęcia czysto naukowe. Moja praca magisterska dotyczyła badania jasności gwiazd zmiennych, więc mogę powiedzieć, że, że gdzieś tam naukowy wkład swój mam.
Oglądając twoje zdjęcia, patrzyłam także na ich opisy i przyznam szczerze, brzmiały dla mnie trochę jak chińszczyzna. Na przykład co oznacza starki, biasy, flaty.
To są tak zwane klatki kalibracyjne. Jak robię zdjęcia, to są na nich szumy, są na nich pyłki z, z obiektywu, z soczewki i po prostu te klatki pozwalają mi usunąć niechciane elementy.
A jak robisz zdjęcia, na których widać także sylwetki ludzkie?
To jest tak naprawdę kompozycja artystyczna składająca się z dwóch zdjęć. Pierwsze zdjęcie zawiera obiektyw głębokiego nieba, a drugie to jest po prostu zdjęcie ludzi na jakimś tle. I w programach y, graficznych jestem w stanie to złączyć w jedno zdjęcie.
A na koniec, czy możesz powiedzieć naszym widzom coś o sobie?
Jestem absolwentem dwóch szkół imienia Jana Kasprowicza, podstawówki w Kruszwicy i liceum w Inowrocławiu, a w międzyczasie skończyłem gimnazjum imienia Mikołaja Kopernika w Kruszwicy. Po liceum poszedłem na studia na kierunku lotnictwo i kosmonautyka w Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie.
Myślałam, że astrofotografia to jest twój zawód.
Nie, to jest moja pasja i zdjęcia robię czysto hobbystycznie. Lauro, powiedz mi, jak to się stało, że ty się zainteresowałaś astronomią i co za tym idzie astrofotografią?
Wiesz, jak byłam mała, to myślałam, że te białe punkciki świecące na niebie to są takie lampki jak na choince. No a jak rodzice mi powiedzieli, że to są gwiazdy, nawet większe od słońca, to dopiero okazało się fascynujące. Genialne jest to, że za pomocą teleskopu i kamery można zobaczyć to, czego gołym okiem nie widać.
No, to, to jest prawda, zgadzam się.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę.